Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 Grob Farm sezonu trzeciego na moim kanale, że ze mną Wydra i Paweł.
Dzień dobry.
Cześć.
I w dzisiejszym odcinku żniwa i takie, i takie, czyli ja będę się zajmował żniwami kukurydzy. Się tutaj tym John Deere'kiem z przystawką nową, czy nową, no już jeden sezon u nas pracowała. Wydra będzie tutaj kosił, a za nim będzie Paweł prasował, także tutaj ma Paweł swój sprzęt. Tu jest zestaw odwożący wydry, a ja będę odwoził na wyżej F1. Zanosi się, że będzie bardzo dobrze sypać, ponieważ gdyż było pryskane ładnie, pięknie parę razy. Widzicie, już mamy jakiś tam, coś tam mam w zbiorniku. Posprawdzałem, czy na pewno się tą kukurydzę da kosić, czyli się da. Znaczy się, to nie wiem do ilu procent się ten zbiornik teoretycznie zamyka, ale wiecie, podpaliłem sobie.
Jak się dało, to się dało.
No, mam 5 kilogramów jakby, nie? To wiesz. Dawaj, dawaj. Nie wiem, czy się tu zmieścić. Przejdzie, przejdzie. Dobra, także ja już jak widzicie wjeżdżam od razu w kukurydzę, żeby nie było. No i jak widzę, leci, leci, powiem ci, to będzie, tu będzie sypać jak szalone. No już mam 5%. Także spoczko, zanosi się. Chciałem taką akcję zrobić, a w następnym odcinku bardzo ciekawa akcja. My już tutaj mamy przygotowane, jak widzicie, w sumie 500 tysięcy na taką akcję. Ale jeszcze pewnie poza odcinkiem zrobimy pewnie żniwa, więc wszystko z tego typu. Połączyliśmy pole 44 i 43, także możecie widzieć, że tutaj właśnie jest to wszystko zrobione. Chłopaki jadą na pole numer 24. Mają tam jęczmień i mają też oczywiście jęczmień w lesie, tam gdzie była łąka. Tego pola akurat nie mamy zanumerowanego, więc akurat musimy to tak mówić. No, myślę, o Jezus, tu będzie fenomenalnie sypać. <laughs>
Leśne pole można nazwać.
No, to będzie leśne pole. I tak, w tym sumie sezonie nie robiliśmy wapna, w sensie w tamtym, więc w tym sezonie jest trochę roboty się najdzie. I jeszcze trzeba zaorać jedną łąkę chyba, no i wiadomo po kukurydzy tutaj, no ale mamy tutaj no, do takich spraw głębosze, także powinno iść szybko. Rzepaki pewnie pójdą też zaraz w ruch, ale na razie jak widzicie jeden kombajn będzie dzisiaj pracował tylko tam. Ale jak skończymy kukurydzę, to zaraz się przepnę pewnie. I też pewnie zaraz po tej akcji, w dzisiejszym pewnie odcinku będzie kupione pole tutaj obok.
Co ty robisz?
Pole numer 33. Co tam się dzieje?
Pcha mnie.
A Paweł lubi pchać.
A cofam.
Ja nie wiem, co on ma tam.
Cofam, a on mnie pcha do przodu.
Wczoraj było podobnie
No nie zauważyłem.
<laughs> przy tankowaniu siewników.
Ej.
Myślałem, że to dalej.
Nie no, dalej pól nie mamy. Także no. Powoli się rozrastamy. No to pole kosztuje chyba ze 100 tysięcy. Stać nas, no ale wiadomo, że już kukurydzę zasiałem, więc byłoby to głupio, więc dopiero po tym odcinku to kupimy. Także no, myślę, że teraz trochę ciekawych akcji się pojawi, bo też trochę kasy będzie trzeba zainwestować.
To zestawem możesz przyjechać.
No, przyjedź sobie tam ciężarówką.
Paweł.
Dobra.
No, także Fendzio, już mogę wam się pochwalić w sumie pomiędzy tymi odcinkami gdzieś 10 godzin na save'ie minęło. Wczoraj gdzieś 10 godzin tutaj na save'ie spędziłem. I właśnie Fendt wbił 7 motogodzin. W sumie wbiłby więcej, no ale opryskiwacz niestety tutaj nabijał swoje motogodziny. Ale bardzo, bardzo szybko te opryski szły. W sensie 40 minut był nawóz i chyba 40 minut tak samo był ten, nie? Wszystkie pola mówię. No to gites. No, tutaj mamy parę pól w rzepaku, mamy w sumie zapotrzebowanie na soję, także tutaj trzeba w miarę szybko tutaj, widzicie, deszcz się zanosi na deszcz, zobaczymy, o której to spadnie. Lepiej by było, jakby to po żniwach zaraz nam spadł, bo mamy zapotrzebowanie na soję, więc po jęczmieniu zaraz tylko szybciutko na soję przelatujemy. I no, raczej pewnie kukurydza pójdzie do magazynu. Na chwilę przynajmniej. Na razie tak na gwałt nie potrzebujemy kasy. Także no. To będzie spoko. Dobra, tutaj 80% mamy.
Ja na początek od razu się wciąłem. Nie robiłem sobie nic dookoła.
Nie no, a w sumie za tobą, Paweł, też musisz chwilę poczekać, żebyś, wiesz, nie musiał, żebyś tak dał mu trochę, żeby on pokosił. Bo potem będzie po kostkach jeździł, nie? I najlepiej nie rób poprzeczniaka na pewno.
A.
Teraz, żeby on potem nie wlatywał w te kostki.
Na razie to poprzeczniaka żadnego nie ma.
No dobra.
No, bo tak się wciąłeś. Oj, Jezus, akurat się spojrzałem, serio? Paweł w drzewo walnął, jak się spojrzałem do tyłu. Boże.
Timing Boga.
No chłopie, tak wiesz, kamerę obróciłem, patrzę Paweł, nie? Puh. No fajnie. No i jak widzicie, mamy tego...
Fajnie się bawi.
No dobra, mamy pierwszy zbiornik.
O.
Także ja sobie zgaszę tutaj maszynerię i przebiegniemy się. Oj, słonecznik. Oj, oj, trzeba zwolnić trochę. Dobra, widzicie, Fendzio został. I jedziemy tutaj odebrać to. No, wyjdą z dwie, trzy przyczepy może nawet takie. Ona ma 50 ton, więc
60 prawie. A nie, to nie.
Ta nie ma.
To ja mam, co ja mam, to prawie 60 ma.
No ale wolałem na razie to. Musimy w końcu w przyczepy zainwestować. Bo to biednie wygląda. No niby mamy tą do ciężarówki, ale...
No to do 5 ton, do 50 ton to ma zabrakło 3 ton.
No. Tam agrolinerka była wcześniej, ale stwierdziłem, że agrolinerkę bardzo często używałem w 15, gdzieś tam ona chyba była w 17 nawet. Nie, w 15 chyba jej nie było, ale w 17 ją bardzo często. Tej oskinki nie używałem, więc na razie weźmiemy tą. I tak nam się dużo przyczep w sumie przyda. No jak wiecie, chcemy mieć owce, świnie i nad każdym z tych gospodarstw przydałoby się, żeby były maszyny, żeby nie trzeba było przejeżdżać. Także wiadomo o co chodzi. Dobra. Ja tutaj niech już się sypie na Fendta. I no. W sprawie przystawki to wzięliśmy tego Capello, bo on jest w sumie składany fajnie i nie trzeba żadnego wózka, nic do niego. Bo ten John Deere'owski chyba był nawet większy, coś mi się wydaje. W sumie sprawdzę sobie od razu. Jak tak stoję, to...
Masz cios.
On ma 9 metrów, a my wzięliśmy Capello, który też ma 9 metrów, ale widzicie, jest składany. Jeszcze jest w sumie Capello 12 metrów. No ale tamte już następne te do kukurydzy są też składane, więc problemów nie będzie. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Bardzo dawno w sumie u mnie na kanale nie było żadnego odcinka, żebym na ziarno. Nie pamiętam, czy w ogóle był. Wydaje mi się, że coś było kiedyś, ale to wiadomo, dawne czasy. A na ziarno mi się wydaje bardzo fajna akcja. Ale tutaj chciałem w sumie gnojowicę potem, bo mamy bardzo dużo gnojowicy, ale myślę, że po sieczce będzie ładniej to wyglądała ta gnojowica. Powoli będziemy ją też wywozić, ale to też na odcinkach się dowiecie, czym będziemy to wywozić, bo też jest pomysł. Myślę, że będzie coraz ciekawiej. Tutaj widzicie takie lekkie niedosianie, to drzewko tu mi przeszkadzało, dlatego. No ale myślę, że dużo nie jest stracone, więc z 5 łodyg. No, nie dało się tak dosiać idealnie. Także no, myślę, że to pole już jest byk. No i następne pole po 33, które zaraz kupimy pewnie po odcinku. No to jest pole 63. Powoli tu się obkupujemy tymi polami. No i potem 56, 57, no i 19, żeby tam nie została samotna. 26 w sumie jest taki kurdupla. Nie lubię teraz już tych małych pól bardzo uprawiać, bo opryskiwaczem ciężko tam jest wjechać naszym. Niby mamy ten mały opryskiwacz, ten mniejszy ciut, ale to też jest tam strasznie ciężko cokolwiek zrobić. Więc już lepiej w takie duże i widzicie, bawimy się w łączenia pól, żeby to lepiej było. Tutaj też chyba 56, 57 będzie można złączyć, ale tam z łąką już nie, bo jest płot.
Także no, chyba teraz pojadę raz przy razie, żeby nie jeździć naokoło już. Tutaj na tym polu też pamiętam, chyba były misje robione. Ale z czego to nie pamiętam. Jakiś był siew, co pamiętam, bardzo długa misja była tutaj. Jeszcze biedne gospodarstwo było.
Podjechać wydra?
Tu też tak było.
Jo.
Jak tam dobrze sypie jęczmień?
Dopiero pierwszy zbiornik będzie.
No ty tam dużo nie obkosiłeś pewnie.
Clean.
No. Dobra, cyk, myk, pyk. No to musimy kurna na parę razy. I lecimy dalej z tym koksem. No. Poza odcinkami teraz chyba nie będzie aż trzeba tak dużo grać, jak wczoraj musiałem. <laughs> Ale chciałem to zrobić, żeby nagrać ten odcinek i już mieć jakby tydzień z głowy i już myśleć o następnym tygodniu z filmami. Więc wiadomo, o to chodzi. No. Myślałem nad tym laskiem, co tam, bo chcieliśmy w sumie jak kupimy pole 30, to ten lasek tam wyciąć między 24 a 30, ale myślę, żeby zepsułoby to klimat trochę, bo by tu w ogóle drzew nie było. Więc myślę, żeby można było to zostawić. A tamto pole na łąk.
Nie, klimat będzie, bo tam dalej jest las przecież.
No jest, ale zobacz, tu będzie strasznie tak już w ogóle. A tak to chociaż są jakieś drzewka moim zdaniem i będzie to w miarę gites. Zobaczymy w sumie, bo może być też tak, że kupimy duży siewnik i po prostu ja się będę denerwował więcej niż to będzie warte z tym zawracaniem tam. A na pewno taki siewnik też kupimy. Będzie trzeba te pola łączyć. No tutaj nie ma jakichś galanta pól strasznych. Trójka i szóstka jak się złączy, to chyba największe pole będzie. Bo poza tym to tutaj nie ma takich byczków. No chyba, że wiadomo, byśmy tutaj lasy jakieś tam wycinali i pod pola robili. Ale raczej te lasy sobie odpuścimy i sobie po prostu je tylko kupimy dla fanu. Bo najlepiej by było na koniec serii, żeby była cała mapa zielona. A i w sumie mieliśmy... Musimy kiedyś wiatrak kupić w końcu już pierwszy nasz. To by było w sumie gites. Już teraz w sumie... Aj, nie włączyło mi się. Już teraz w sumie robimy taką kasę, że widzicie, 2 dni w sumie musiałem przyspieszyć. I już mamy 500 tysięcy. No wiadomo, teraz przy tych szklarniach, przy tym wszystkim trzeba dużo ogarniać. Przydałby się jakiś praktykant, którego jeszcze tu nie ma. Może będzie.
Będzie, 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 będzie.
Będzie, ale nie wiemy kiedy. Chłopak musi mody pobrać.
Będzie, jak przyjdzie pora.
No. No jak...
To ja już nie jestem praktykantem?
A byłeś?
Ty tu z doświadczeniem z innego gospodarstwa przyszedłeś, z tego co pamiętam. Chyba że kłamałeś. Oj.
Oho, ho, ho.
Oj, wydało się chyba.
I pensji nie będzie, co?
Nie wiem, czy to tylko o pensję by chodziło. To jest okłamanie w ogóle, wiesz, pracodawcy. No 21% tutaj mamy z jednego wysypu. Także myślę, że będzie spoko. No zaraz to też miniaturkę zrobimy. Wiecie, akurat jak zjeżdżamy, to sobie o chudziki wyłączymy.
W sumie tak w miarę sypię, bo ja zrobię w to i we w to i mam 50%.
Dobra. Proszę, żeby mi Steam zniknął tylko. O. Susła pozdrawiam bardzo serdecznie. Chciał wystąpić na odcinku. <laughs> Wchodząc do gry. Dobra, myślę, że będzie spoko miniatureczka. Bo oczywiście sobie...
Tutaj na serwer?
Nie, nie, nie. Wchodził do gry chłop, ten mój kolega z klasy, a ten miniaturki <laughs> robiłem i mówię, że bez niego.
A.
Najlepiej by było. Także no, dobra. A, bo Fendta nie zgasiłem. Bo coś mi tu chodzi podwójnie. Także no. Oj, tu trochę zajmie pewnie to zbieranie tej kukurydzy. No tutaj głęboszowanie chyba mi ponad godzinę zajęło, nie? Sianie też godzinkę.
Nie wiem.
Trochę było roboty.
Nie wiem, nie było mnie.
O, no. Przyznawaj się.
Przyznałem się.
Jakąś wenę wczoraj miałem nagranie. Znaczy wenę, no musiałem po prostu, wiedziałem, że muszę to zrobić, więc to nie była do końca wena. Czy wiadomo, jakaś przyjemność z gry jest. <laughs> Czy jakoś dobrze sobie rozdysponowałem też robotę, że mi się tak strasznie, wiesz, nie było to monotonne. Bo jeśli mi się tam monotonnie zrobiło przy siewie, no to poszedłem sobie na szklarnię. Po szklarniach sobie poszedłem z powrotem siać, dosiałem i potem jakieś sianokosy, to wiadomo, te maszyny też w miarę szybko się przepinało. I te sprawy. Także no. No i tu sypnie ładnie, mi się wydaje.
I stąd tyle motogodzin ma ten fędzior.
No Fendt wszystko wczoraj robił. No oprócz oprysków. Jak kupiłem.
I na szklarni.
Co? No i w szklarniach nie robił.
I na szklarni.
No. Ale obornika tam starczyło na szklarniach, ale już od krów trzeba tam znowu im zawieźć. Bo teraz przewinięty ten dzień jest, to na pewno im trzeba dopełnić. Także przydałyby się już powoli świnki, żeby tego obornika narobiły. Fest.
Zobaczymy, kiedy to wyjdzie też. Także no, a w sumie standardowo zapis na odcinku, jak się chce mapę pokazać. Sobie tutaj zobaczmy. Właśnie, tu będzie zebrane, ale wymagana orka, jak widać. Także no. Będzie kites. Jak tam, chłopaki, już Paweł prasuje coś tam? Czy stoi?
No, cały czas jeździ prawie że koło mojej dupy, ale to jest szczegół.
No, sprasowałem.
Zaraz tam na koniec odcinka pójdę zobaczyć. W sumie już mamy 16 minut, tak zleciało. Właśnie jak dobra akcja, to leci odcinek.
Ale ty bliżej miałeś pole niż ja.
Co?
Nie miałeś problemów Najmana.
No wiesz, ja nie miałem żadnego, wiesz, z wózka nie musiałem nic zdejmować, tylko cyk, myk, pyk i po sprawie.
To też.
No. Następne, jakie będzie jakieś takie żniwa kukurydziane, no to pewnie na dwa zestawy. Ale to już możliwe, że nie tymi kombajnami, znaczy John Deere'kiem może i tak, ale coś nowego się szykuje. No gospodarstwo wleci. No już te kombajny zaraz będą, wiesz, małe. A po drugie też będziemy się rozwijać, więc jeśli jak będzie więcej farm, będzie więcej kombajnów potrzeba. Także no. Ale jak ostatnio, powiem Ci, byłem tam, jak pokazywałeś tego save'a i zobaczyłem, że tutaj był las, to ja już zapomniałem w ogóle, że tu las był, nie? Że tu na polu, jakby ktoś nie wiedział, to na polu 45 widać na mapce, że powinien być las, no ale go nie ma.
Mamy problem. Słyszysz? Mamy problem.
Co się stało?
Nie chcę sypać.
Czemu nie chcę sypać?
Kombajn nie chce sypać.
Jak to? Dobra, czekajcie, ja sobie już wyłączę. Akurat na koniec odcinka tam pobiegnę do nich. Widzicie trzepaczek, a chłopaki tutaj gdzieś pracują. Tu widzicie, Masej stoi, jak widać. Jak nie chce sypać?
No nie chcę sypać, mam pełny zbiornik, nie mogę nic zrobić.
To wyłącz i włącz kombajn.
Patrzcie, w takim miejscu. Ile? 100 kilo.
No daj, synek.
O, tu sypię.
Dobra, sypię jakoś, ale dopiero zobacz, gdzie sypię. Składałem, rozkładałem.
Może to wiesz, magik musi być. Aha. Aha. Wiesz, co się dzieje? Mi się wydaje, że gra wykrywa, jakby to była plandeka czy coś.
A bo ja ściągnąłem plandekę i może dlatego.
Już normalnie sypałem.
Nie wiem. O, teraz sypię.
Mhm.
Dobra. Leci, no zobaczymy, co się tutaj stanęło. Także jak widzę, tutaj Masej ostro się bawi, jak leci z podniesionym. Paweł, co ty tu <laughs> robisz? Na podniesionym leci chłopak. A, i ty na poprzeczniaku mu narobiłeś belek? A, chyba że wy tak jeździcie. Góra, dół.
Ja teraz tutaj się chciałem się, bo tutaj wcześniej miałem.
Chyba, no nie wiem właśnie, jak chcę jeździć.
No. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Byliście ze mną Wydra
Byłem.
i Paweł.
Byłem.
Także to było na tyle. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa, pa.